W skrzynce pocztowej było dwa tysiące dolarów w gotówce. Kiedy moi chłopcy mieli zaledwie dwa lata i pięć, mój mąż zostawił mnie i odszedł ze swoją sekretarką. Pomimo że miałam skończone parę lat szkoły, to jednak nie posiadałam żadnego tytułu i zmagałam się ze zdobywaniem środków na utrzymanie chłopców. Na dodatek wszystkiego wpadłam w, cięż- w ciężką depresję i zaczęłam pić. Rozwód ciągnął się długie cztery lata. Ponadto walczyliśmy ze sobą o prawo do opieki nad dziećmi, którą to sprawę dzięki Bogu wygrałam. Jednak do tego czasu mój problem z piciem stał się bardzo poważny i nie, potraf- nie potrafiłam już funkcjonować jako normalny człowiek. Moi kochani rodzice zorganizowali łańcuch modlitwy w mojej intencji, który rozciągał się poprzez cały kraj i w swoim miłosierdziu Bóg ocalił mi życie. Rodzice przeszli samych siebie, okazując mi miłość, którą, która ocaliła moje życie i moją rodzinę. Czułam, że naprawdę na to, zas- na to nie zasługuję. Dostałam pozwolenie na opiekę nad dziećmi poza stanem, w którym mieszkaliśmy, więc przeprowadziliśmy się do moich rodziców. Związałam się z człowiekiem opętanym przez demony, ale kiedy od niego odeszłam, w pełni oddałam swoje życie Bogu. W tamtym czasie moi synowie mieli już osiem i dziewięć lat. Po dwóch latach zamieszkania z rodzicami poczułam, że mam wystarczająco dużo siły, aby stanąć znowu na własnych nogach. Zaufałam Panu i wraz z dziećmi przeprowadziliśmy się do miasteczka odległego od moich rodziców o około trzy godziny jazdy samochodem. Nadal nie, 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 nie mam łatwo. Starałam się, jak mogłam, zapewnić dzieciom byt i także dużo się modliłam. Były takie dni, że nie mieliśmy co włożyć do ust i wtedy znajdowałam jedzenie pozostawione dla nas pod drzwiami. Znowu innym razem ktoś zapłacił nam za wynajem. Jednak najbardziej spektakularnym dowodem Bożej troski o nas była tęcza namalowana poprzez całe niebo. Zawsze czułam, że tęcza jest znakiem obietnicy. A tego dnia, kiedy sprawdzałam korespondencję w skrzynce pocztowej, znalazłam dwa tysiące dolarów w gotówce. Do dziś nie wiemy, kto je przysłał, ale wiemy, że były to pieniądze od Boga. Byłam bardzo oddana moim dzieciom i włożyłam dużo wysiłku w ich wychowanie. Często byłam w stosunku do nich surowa. Starałam się być w domu, kiedy wracały ze szkoły. Zawsze wiedziałam, gdzie są i do kogo idą. Bóg pobłogosławił moje wysiłki i chłopcy wyrośli na ulubieńców wśród rówieśników w, sko- w, w swoich szkołach średnich. Oboje byli świetnymi w sportach i pozostali świadectwem Pana. Obojgu także przyznano stypendia do szkół wyższych, gdzie potem ciężko pracowali. Mój starszy syn ożenił się z cudowną chrześcijanką, a młodszy skończył szkołę w maju, także czeka na swoją chrześcijankę. Dziękuję Bogu za ich oboje. Nie potrafiłabym przez to wszystko przejść, gdyby nie była, gdybym nie była w stanie zupełnie powierzyć moich synów Bogu. On ochraniał ich w czasie trudnych chwil. To, że przetrwaliśmy, jest naprawdę cudem. Mamy dług wdzięczności względem tych, którzy się za nas modlili, szczególnie wobec moich rodziców. Bez wątpienia wiem, że uczyniła to modlitwa. Chcę zawsze pamiętać o tym, co Pan dla nas uczynił i co jeszcze będzie robił. Amen.